Siemaneczko, w związku z tym, że obiecałem Wam na Instagramie i zgodnie z ankietą, którą przeprowadziłem, wyszło, że chcielibyście troszeczkę więcej vlogów treningowych, trochę więcej aspektów takich gotowaniowych. Postanowiłem, że nagram Wam dzisiaj trening nóg. I szczerze powiem Wam, że nie mam troszeczkę pomysłu, jak przeprowadzić sobie ten trening, bo nie wiem, czy wolelibyście, żebym to robił w formie takiego voice-overu, czy może jednak spróbować jakoś włączyć do planu treningowego ten mikrofon podczas sesji treningowej i dogrywać różnego rodzaju przemyślenia w trakcie treningu. Nie ukrywam, że voice-over jest dużo wygodniejszą formą, ponieważ takie dogrywanie dźwięku po zakończonym treningu z taką czystą głową daje mi możliwość tego, że mogę zawrzeć rzeczywiście to, co chciałbym przekazać, a w trakcie treningu jednak jestem sfokusowany na tym, żeby wykonać po prostu dobry trening i troszkę mniej skupiam się na tym, żeby opowiedzieć, co w konkretnym momencie robię. Wracając do mojego treningu nóg, to od jakiegoś czasu odpukać w niemalowane nie boli mnie kolano, a przynajmniej nie odczuwam go tak mocno. Troszeczkę myślę, że ma to związek z tym, że po prostu przez jakiś czas ostatnio bazowałem głównie na treningu takim mocno metabolicznym, czyli przedziały powtórzeń 20-25 i w górę. Robiłem to w formie takich ćwiczeń łączonych, czyli łączyłem na przykład taki cycle squat frontalny lub klasyczny z hack squatem lub leg pressem vertical, czyli takim pionowym, co dawało mi też no, możliwość używania o wiele, wiele mniejszych ciężarów i nie obciążenia tego stawu kolanowego. Niemniej jednak wiecie, że ja nie potrafię trenować nóg na zasadzie nie dźwigania ciężaru, bo po prostu nie godzi się to z moim ja. Więc postanowiłem, że dzisiaj spróbuję dźwignąć może troszeczkę więcej. Nie będę szalał pewnie z ciężarami, nie będę pewnie dokładał nie wiadomo jak niskich przedziałów powtórzeń, dlatego że boję się rzeczywiście o to kolano, a chciałbym, nie ukrywam, w następnym okresie masowym trochę te nogi poprawić, bo mam wrażenie, że troszeczkę spadły z objętości. Niemniej jednak fajnie by było dzisiaj zrobić cięższy trening, jeżeli chodzi o te nogi. I wszystko oczywiście postaram się Wam dograć. Postaram się, żeby to miało wszystko ręce i nogi, a póki co widzimy się na sali treningowej. Siemanko. Dobra, jak obiecywałem, nagram Wam to, jak jakby przebieg całego treningu wyszedł. Generalnie z samego treningu jestem nawet zadowolony, pomimo tego, że niestety muszę przyznać, że próba przyciśnięcia większych ciężarów nie była dobrym pomysłem, bo niestety, jak zobaczycie sobie tutaj, przy robieniu hack squatu musiałem przerwać serię, bo zaczęło mnie niestety boleć kolano.
No i byłem zmuszony do tego, żeby tą serię przerwać, mimo tego, że siła była, to po prostu no, ten ból kolana był zbyt duży i bałem się, że po prostu coś sobie uszkodzę. Co w konsekwencji spowodowało, że też nie mogłem polecieć z takim bardzo dobrym zaangażowaniem też w vertical leg pressie. No i zamieniłem sobie też, jak widzicie, sobie dopisałem tutaj vertical. Chciałem spróbować zrobić klasyczny leg press, ale już ostatnio przy klasycznym leg pressie miałem dość duże problemy, jeżeli chodzi o ten ból kolana, więc nie chciałem już kombinować. Więc zrobiłem ten vertical, bo jest to po prostu dla mnie dużo bezpieczniejszy. Jak zobaczycie na filmie, to tam niestety też zakres ruchu jest nieco mniejszy niż w klasycznym leg pressie i podejrzewam, że to mi też właśnie pomogło z tym, żeby to kolano tak po prostu bardzo się nie odzywało i dlatego jest to dla mnie bezpieczna forma w tym momencie. Plus jest też taki, że bardzo, bardzo dobrze tam jestem w stanie wyczuć tą czwórkę i ona naprawdę rzeczywiście dobrze pracuje. Idąc dalej, no to zrobiłem sobie te standing leg curlsy. Tutaj klasycznie nie było żadnego problemu. Przywodziciele niestety w tej drugiej serii miałem bardzo długą przerwę, bo na maszynę obok wbił się starszy pan, który twierdził, że już kończy i siedział bardzo długo, a nie chciałem po prostu go nagrać. Jeżeli chodzi o łydeczki, to nie udało mi się nagrać chyba wszystkiego z tego, co pamiętam, bo niestety skończyła mi się bateria w aparacie. No i tak to właśnie mniej więcej wyglądało, jak tutaj widzicie. Kolejna kwestia jest taka, że niestety, ale będę musiał, tak jak sobie widzicie tutaj w mojej pięknej adnotacji, wrócić jednak chyba do tych high repów i dokończyć tą redukcję na takiej objętości, na takiej intensywności, jak było to do tej pory, bo po prostu chciałbym mieć taką możliwość, żeby na tej masie przyszłej, która miejmy nadzieję będzie ostatnią masą przed moim powrotem na scenę, no było produktywne na tyle, żebym może coś w tą nogę dobudował, bo niestety, ale bardzo boli mnie ten fakt, że na tych objętości w nodze straciłem dość sporo. Ode mnie to tyle w zasadzie i przechodzimy do omawiania w filmiku. Jak widzicie, rozpoczynam sobie trening od wyprostów. Robię to ze względu na to, żeby wstępnie zmęczyć sobie nogę. Dlatego, żeby móc nieco mniejszych ciężarów użyć w hack squacie i nie obciążać tak mocno stawu kolanowego. Jak widzicie, staram się tutaj nie szarpać, zatrzymać sobie lekko w dole, po to, żeby zniwelować ten efekt takiego ścięcia w W tym ćwiczeniu. Trzeba pamiętać o tym, że nie jest to najlepsze ćwiczenie do tego, żeby je bardzo mocno obciążać, właśnie ze względu na ściny ścinające. Dlatego staramy się raczej technicznie pracować na tym ćwiczeniu i nie szarpać, skupiać się bardzo mocno na fazie ekscentrycznej i zaczynać fazę koncentryczną od lekkiego zatrzymania. Pierwszą serię zaczynałem sobie na takich ruchach 12 do 15, drugą serię starałem się celować w okolice 15-20, niemniej jednak wyszło troszeczkę mniej. Zostawiłem ten sam ciężar, dlatego że zrobiłem sobie troszkę dłuższą przerwę i wyszło to całkiem ok. Jak widzicie tutaj w hack squacie bardzo ważnym elementem mojego treningu jest ta guma oporowa, która odciąża mi dół hack squatu. Jak wiecie, ten dół jest najbardziej newralgicznym takim punktem, gdzie te przeciążenia na staw kolanowy są zdecydowanie największe. Dlatego odciążam sobie ten moment, bo po prostu powoduje to zmniejszenie dolegliwości bólowej w tym kolanie. No i pewnie pozwala też użyć troszkę większego ciężaru, co też fajnie robi robotę. Tutaj również dużą uwagę przykładam do tempa pracy. Staram się schodzić kontrolowanie, zatrzymać się delikatnie w dolnej części i dynamicznie, w miarę przynajmniej na ile to jest możliwe, wyjść do góry, ale w taki sposób, żeby zdecydowanie nie szarpać. Jak zobaczycie sobie, pierwsza seria jest właśnie wykonana w zakresach takich 6 do 9, mniej więcej w drugiej celowałem około 12-15 ruchów. Oczywiście między pierwszą a drugą serią zrobiłem tak zwany back off set, czyli ściągnąłem dokładnie 40 kg obciążenia i starałem się celować w te 12-15 powtórzeń i pewnie zrobiłbym, bo ciężar nie był duży, natomiast to kolano bolało mnie na tyle, że w pewnym momencie, jak sobie zobaczycie, zatrzymałem się i po prostu zacząłem się zastanawiać, czy jest sens. Stwierdziłem, że nie. Tutaj, jak już omawiałem wcześniej, zamieniłem sobie ćwiczenie leg press klasyczne na właśnie leg press vertical ze względu właśnie na ten skrócony zakres ruchu, który daje mi tą możliwość, że po prostu to kolano nie musi pracować w tak dużym zakresie i nie ma przez to takich dużych dolegliwości bólowych. No i tutaj już taka seria typowo pompująca, ale też nie mogłem sobie pozwolić na jakieś ogromne ciężary, bo to kolano jednak się odzywało już do końca treningu.
Druga seria została wykonana na tym samym ciężarze po lekkim odpoczynku. Następnie, jak widzicie, przeszedłem sobie na uginanie stojąc. Kiedyś bardzo dawno nie robiłem tego ćwiczenia, bardzo długo, przepraszam, nie robiłem tego ćwiczenia ze względu na to, że właśnie nie byłem w stanie wyczuć tego ruchu. Niemniej jednak bardzo ważną kwestią jest tutaj zwolnienie zdecydowanie tej fazy ekscentrycznej i staranie się maksymalnego wbicia uda w ten pad, w którym się opiera tą nogę. Daje to niezwykle, niezwykle dużą kontrolę nad tą tylną częścią uda. No i bardzo ważna kwestia, jak zobaczycie, w każdym końcowym repie staram się wyjść jeszcze do góry, mimo tego, że nie mam już sił na to, żeby to zrobić, ponieważ daje to bardzo duży bodziec taki neurologiczny dla tej tkanki mięśniowej do tego, żeby pobudzić ją do wzrostu lub po prostu zwiększyć jakby aktywację tego układu nerwowego. Mimo tego, że nie jesteśmy w stanie wykonać tego ruchu, to i tak robi to robotę. Kolejnym ćwiczeniem klasycznie wrzuciłem sobie tutaj przywodziciele. Przywodziciele zacząłem robić dokładnie w tym roku ze względu na tą moją dysproporcję sił między wewnętrzną a zewnętrzną częścią uda i od tego momentu zakochałem się w tych ćwiczeniach i staram się wrzucać do planu zawsze, kiedy buduję sobie czy innym plan treningowy, bo uważam, że jest to zdecydowanie zaniedbywana część uda. Niestety wyczerpała mi się bateria i nie byłem w stanie Wam pokazać tego, jak to wszystko wyglądało. Natomiast zrobiłem tak zwany rest pause, czyli po każdym maksymalnym upadku mięśniowym robiłem sobie 10 wdechów, nie sekund, ale wdechów mocnych przerwy i znowu robiłem upadek, następnie znowu 10 wdechów i znowu upadek. A teraz wchodzimy już na łydkę i jak sobie zobaczycie, dość długo przytrzymuję w tej dolnej fazie. I to jest taka kwestia, dla której uważam, większość osób nie jest w stanie jakby budować łydki, to znaczy odbijanie w dolnej fazie. Ja specjalnie nagram za niedługo filmik odnośnie tych łydek, żeby to dokładnie wytłumaczyć. Niemniej jednak taki sposób, czyli mocna, mocna pauza w dole, pozwala na zwiększenie aktywacji neurologicznej tej łydki, więc robi to cholernie, cholernie dobrą robotę i każdy mój podopieczny, który ze mną trenuje, wie, o czym mówię. Jeżeli chodzi o voiceover, to już tyle. Ja się wyłączam i widzimy się jeszcze w krótkim filmiku potreningowym. Trzymajcie się, cześć.
Dobra, ja jestem już po treningu, sorki za jakość, ale jestem zmuszony nagrywać z telefonu, z ręki, bo rozładował mi się niestety aparat na treningu. Jeżeli chodzi o trening nóg, to był całkiem przyzwoity, dość dużo nawet siły dzisiaj było. Problem oczywiście pojawił się z tym kolanem, więc jak widzieliście i zaraz pokażę Wam, jak to wygląda pewnie w dzienniku treningowym, musiałem przerwać drugą serię hack squatu, bo po prostu czułem bardzo mocno to kolano. Nie będę teraz omawiał całego treningu, omówię go w voice-overze i pokażę Wam dokładnie, jak to wyglądało w moim dzienniku treningowym. Po treningu zaraz wypijam 60 gramów dekstrozy, 25 gramów odżywki białkowej, 5 gramów kreatyny jest w środku i jadę teraz po Sylwię, czyli posiłek potreningowy zjem pewnie tak dookoła godziny po treningu. Generalnie jeżeli nie macie żadnych peptydów przed treningiem lub zaraz po treningu w szatni z typu insulina, to nie musicie się śpieszyć z tym posiłkiem. Jeżeli oczywiście jecie przedtreningowy, tak do 2 godzin przed treningiem, to myślę, że jeżeli ten gap taki jest, wynosi jakieś 2,5, 3, 4 nawet godziny między posiłkiem przedtreningowym a potreningowym, to nic się nie dzieje. Zwłaszcza że ja w trakcie treningu piję EAA. Dobra, przebieram się i lecę, a my widzimy się później.